Umiera bliska ci osoba, masz jej kartę debetową i wiesz, że jesteś w testamencie. Myślisz, mogę przecież korzystać z konta dalej, bo taka była wola zmarłego. To poważny błąd, który może skończyć się nawet sprawą karną. Po śmierci właściciela rachunku bank zablokuje konto, a wszystkie środki wchodzą do masy spadkowej. Nie możesz ich wypłacić, nawet jeśli masz pełnomocnictwo. Dostęp uzyskasz dopiero po zakończeniu postępowania spadkowego, czyli po uzyskaniu prawomocnego postanowienia sądu o nabyciu spadku albo aktu poświadczenia dziedziczenia. Te dokumenty trzeba przedstawić w banku. Są jednak dwa ważne wyjątki. Po pierwsze, dyspozycja wkładem na wypadek śmierci. Jeśli zmarły założył ją w banku, wskazane osoby mogą otrzymać część środków bez czekania na sąd albo tylko do ustawowego limitu. Po drugie, z konta można pokryć koszty pogrzebu. Wystarczy wniosek i rachunki. Każdy bank ma własne procedury, dlatego przed wizytą warto ustalić, jakie dokumenty są potrzebne. W Kancelarii Klisz i Wspólnicy pomagamy spadkobiercom bezpiecznie przejść całą procedurę, od postępowania spadkowego po wypłatę pieniędzy z konta. Zasubskrybuj mój kanał i napisz w komentarzu, o czym jeszcze mam opowiedzieć w sprawach spadkowych.